To może być najlepsza rada dotycząca budowania w Minecraft, jaką kiedykolwiek usłyszysz. Przestań kopiować, a zacznij tworzyć. W ciągu 2 minut pokażę Ci, jak projektować i budować naprawdę wyjątkowe konstrukcje w grze, które wyróżnią Cię spośród innych graczy. Wyobraź sobie to, jesteś w Minecraft i zaczynasz budować wielki zamek lub wioskę. Próbujesz naśladować to, co widzisz w innych filmikach, ale kończy się to tym, że twoja budowla wygląda jak kopia i nie ma w niej nic oryginalnego. Frustracja rośnie, bo czujesz, że twój projekt wcale nie jest taki, jakbyś chciał. Brzmi znajomość. Problemem nie jest to, jak dużo budujesz, ale jak bardzo angażujesz swoją kreatywność podczas projektowania. Oto rozwiązanie. Zamiast kopiować, ucz się przekształcać pomysły w coś, co naprawdę odzwierciedla twój styl. To kluczowa różnica. Trzymaj się trzech zasad. Planuj, eksperymentuj i personalizuj. Pierwsza zasada to planowanie. Zanim zaczniesz budować, zaplanuj, co dokładnie chcesz stworzyć. Rozważ, jak chcesz, aby twoja konstrukcja wyglądała w kontekście otoczenia i jakie materiały będą najlepiej pasować. Druga zasada to eksperymentowanie. Zamiast trzymać się utartych schematów, spróbuj łączyć różne style budowli, materiały i techniki. Twój świat w Minecraft to przestrzeń, w której kreatywność nie ma granic. I wreszcie personalizacja. Dodaj swoje unikalne akcenty, dekoracje, nietypowe kształty czy elementy, które wyróżnią Twoje konstrukcje na tle innych. Przykład? Zamiast budować zwykły dom, pomyśl o nim jak o schronieniu dla bohatera w grze. Połącz drewno, kamień i szkło w sposób, który odda charakter postaci, która ma tam mieszkać. Spróbuj tego przy następnym projekcie w Minecraft. Zamiast kopiować, twórz coś, co naprawdę będzie twoje. Dzięki temu nie tylko stworzysz lepsze budowle, ale poczujesz się prawdziwym architektem swojej wirtualnej przestrzeni. Czy to nie brzmi prościej? Spróbuj i zobacz różnicę.